O dwie nowe pracownie wzbogacił się Szpital Specjalistyczny Ducha Świętego w Sandomierzu. Chodzi o pracownię tomografii komputerowej i pracownię rentgenowską. Obydwie pracownie wyposażone są w urządzenia najwyższej jakości i najnowszej generacji. Inwestycje wsparło Ministerstwo Zdrowia w ramach programu na modernizację szpitalnych oddziałów ratunkowych.
Otwarcie dwóch pracowni tomografii komputerowej, gdzie się znajdujemy, i pracowni rentgenowskiej, tej rentgenodiagnostyki klasycznej. Pieniądze z Ministerstwa Zdrowia w ramach programu modernizacji oddziałów ratunkowych, jako że znajdujemy się blisko oddziału ratunkowego. Drugi tomograf, no, parę klas wyżej niż ten, który był do tej pory w tym samym miejscu. Także wykonane prace adaptacyjne, modernizacyjne na koszt szpitala, jako udział własny, natomiast same zakupy są ze środków ministerialnych. Summa summarum te dwie pracownie to jest ponad 6 milionów złotych, to jest około 4,5 miliona koszt tego tomografu ze strzykawką automatyczną i drugi aparat, ten rentgenowski, jest ponad 1,5 miliona.
Nowy tomograf zastąpił aparat z 2007 roku, na którym do tej pory były prowadzone tego typu badania. Jak podkreśla dyrektor szpitala, nowa pracownia znacząco poprawia dostępność badań dla pacjentów.
Przede wszystkim poprawi dostępność. Dwa aparaty tomograficzne, które mogą pracować na raz, to jest zwiększenie dwukrotnej liczby pacjentów, których można zdiagnozować. I bardzo szybki aparat, także te czasy skanów są bardzo krótkie.
Nowy tomograf wzbogaci ofertę badań o takie, jakich do tej pory nie można było wykonywać na starym urządzeniu. Są to badania takie jak na przykład tomografia serca i tętnic wieńcowych.
Oprócz badań, które do tej pory wykonywaliśmy, będziemy robić też tomografię serca, tomografię tętnic wieńcowych. Aparat ma takie możliwości, jak na przykład obrazowanie takich skąpo uwapnionych złogów, struktur, które występują w dnie moczanowej. Do tej pory takich możliwości nie było, więc pacjenci z chorobami reumatologicznymi na przykład mogą być albo z kamicą nerkową obrazowani.
Z zakończenia tak ważnych inwestycji, jak powstanie dodatkowych pracowni, cieszy się starosta sandomierski Marcin Piwnik.
Mamy już wszystkie pracownie diagnostyczne wyremontowane, nowe, odnowione, więc niezwykle ważny moment dzisiaj w naszym szpitalu, że dopinamy wymianę urządzeń diagnostycznych, dwa nowe rezonansy, dwa nowe tomografy, nowy mammograf. Wszystko służy naszym pacjentom, bo te badania są niezwykle ważne. Tomograf będzie zasilał szpitalny oddział ratunkowy, więc ważne urządzenia będą już od dziś służyły pacjentom naszego szpitala.
Pracownia RTG to druga otwierana dziś pracownia, która znajduje się na poziomie -1 sandomierskiego szpitala. Nowa pracownia wyposażona jest w specjalistyczny sprzęt, który wykonuje dużo dokładniejsze badania i przede wszystkim zmniejsza dawkę promieniowania, które dociera do badanego pacjenta. Nowy sprzęt, jaki do dyspozycji ma pracownia rentgenowska, to nie wszystko, ponieważ w ramach prac prowadzony był również remont pomieszczeń, które znacząco się zmieniły na lepsze. Katarzyna Kaszluga, STV Info.